Luksusowe życie Roberta Kubicy to historia sukcesu i pasji. Jego domy, pełne elegancji i nowoczesnego designu, są świadectwem jego osiągnięć. Zmieniając kraje i kontynenty, Robert zawsze stara się znaleźć miejsce, które łączy luksus z prywatnością. Jego zbiór samochodów to marzenie każdego miłośnika motoryzacji. Od wysokowydajnych maszyn wyścigowych po ekskluzywne limuzyny, każdy pojazd w jego kolekcji ma swoją unikalną historię. W świecie formuły on Robert Kubica stał się legendą. Jego umiejętności za kierownicą, strategiczne myślenie i niezłomna determinacja przyniosły mu niezapomniane zwycięstwa. Życie Roberta to nie tylko wyścigi i luksus. W czasie wakacji lubi oddawać się wypoczynkowi, ciesząc się pięknem świata. Od relaksu na plaży po ekstremalne przygody, każdy moment jest dla niego okazją do naładowania akumulatorów. Robert Kubica to symbol sukcesu, pasji i stylu życia. Jego historia inspiruje, pokazując, że zachtarowanie celów i ciężka praca mogą przemienić marzenia w rzeczywistość.